SportPesa to nazwa, która przewijała się w ciągu ostatnich tygodni, przewijała się w kontekście zespołu Williamsa, możliwego wsparcia sponsorskiego. Niektórzy mówili nawet o sponsoringu tytularnym. Natomiast dzisiaj już wiemy, że ten scenariusz się nie sprawdzi, ten scenariusz się nie ziści. Co to oznacza dla zespołu Williamsa? O tym już za chwilę. Wtorek, 22 stycznia, Daniel Biały, Echa Padoku. Gdybym dzisiaj zapytał Was, co jest potrzebne do tego, żeby ścigać się w Formule 1 i poprosił o wymienienie tylko jednej rzeczy, myślę, że większość z Was bez zawahania odpowiedziałaby, że pieniądze. Rzeczywiście Formuła 1 to świat dużych pieniędzy i patrząc tak na budżety tych czołowych zespołów, mówimy o kwotach sięgających rzędu 400 milionów dolarów na sezon. Ci bardziej ubodzy muszą sobie radzić z budżetami w granicach 80-100 milionów dolarów na sezon, a i o uzbieranie tego jest naprawdę ciężko, co pokazują perypetie wielu zespołów, które zniknęły nam ze stawki w ostatnich latach. Ostatnim zespołem, który borykał się z takimi problemami, był zespół Force India. Gdyby nie interwencja Lawrence'a Strolla, różnie by się to wszystko potoczyło. Dlaczego mówię o pieniądzach? Mówię o tych pieniądzach w kontekście zespołu Williamsa, bo Williams moim zdaniem jest dzisiaj jednym z pierwszych zespołów do tego, żeby plątać się czy wejść w takie problemy finansowe. Ci, którzy mieli te problemy i wyszli z nich, są dzisiaj mocniejsi. Williams jako ten ostatni niezależny mały zespół ma naprawdę trudno. Mówię o tych problemach, mówię o tych finansach w kontekście informacji, którą przekazał Dieter Rencken. Dieter Rencken powiedział, że firma SportPesa, która była nie tak dawno łączona z zespołem Williamsa, mówiło się nawet o sponsoringu tytularnym, zdecydowała się na współpracę z zespołem Racing Point, zdecydowała się na współpracę z Lawrence'em Strollem. Tam są bardzo ciekawe informacje o tym, że Lawrence Stroll poszedł poniżej w ogóle cen rynkowych, za 8 milionów euro na sezon miał oddać tytuł sponsora głównego i to jest informacja, która mnie trochę zastanawia, bo Lawrence Stroll ma zaplecze finansowe, Lawrence Stroll wie, gdzie pozyskać pieniądze. Jeżeli podebrał Williamsowi sponsora, ściągnął go sprzed nosa, to mógł zagrać nie na korzyść swojego zespołu, ale przeciwko Williamsowi. Nie wiem, jakie są relacje między Strollem a zespołem Williamsa, ale wiemy, że bywało różnie. To może sugerować, że Claire Williams ponownie znalazła się w sytuacji, w której już była w tym sezonie. Pamiętamy, że były bardzo zaawansowane rozmowy z zespołem, z firmą Rich Energy. Te rozmowy w zasadzie w ostatniej chwili się załamały. Rich Energy poszło w kierunku Haasa i tutaj mamy podobną historię. Firma SportPesa, firma z branży bukmacherskiej chciała rozmawiać, czy chciała współpracować z Williamsem, w ostatniej chwili zdecydowała się na zmianę kierunku. Dlaczego akurat SportPesa? Tutaj nie tylko nazwa zespołu, ale również kolorystyka. To były takie elementy, które sugerowały, że to właśnie w tym kierunku, w kierunku Williamsa to wszystko pójdzie. I to się nie potwierdziło. Williams stracił w tym sezonie, czy po tym sezonie bardzo wielu sponsorów. Ja wymienię Martini, Oris, Canada Life, JCB, Bombardier, BT, SMP Racing Financial Org. 8 sponsorów to są sponsorzy, którzy zniknęli choćby ze strony internetowej Williamsa i na ten moment Williams dysponuje tylko trzema dużymi sponsorami, to jest Rexona, to jest Orlen i to jest Acronis. Jeżeli Claire Williams szybko czegoś nie wymyśli, jeżeli Williams nie zaprezentuje niedługo na nowych sponsorów, to ta sytuacja tego ostatniego niezależnego zespołu może być bardzo, bardzo trudna. Ta informacja dotycząca sponsoringu tytularnego zespołu Racing Point troszeczkę nie gra z tym, co mówił niedawno Otmar Szafnauer, bo Otmar mówił, że ich nowy samochód, ta nowa kolorystyka raczej będzie utrzymana w stosunku do tego, co widzieliśmy w poprzednim sezonie, czyli samochód będzie różowy. To sugerowałoby przedłużenie współpracy z firmą BWT. Natomiast jeżeli Lawrence Stroll zdecydował się oddać ten tytuł sponsora głównego innej firmie, to być może BWT skieruje swoje kroki do Williamsa i zobaczymy <laughs> różowego Williamsa. To są tylko moje luźne dywagacje, ale o tym, że BWT może przejść do Williamsa, mówiło się już w trakcie poprzedniego sezonu, w końcówce poprzedniego sezonu. Jak to się wszystko rozwinie, jestem bardzo ciekaw, bo Williams oprócz dobrego zaplecza, dobrych kierowców potrzebuje właśnie jeszcze dobrych finansów, stabilnej sytuacji finansowej. To jest potrzebne, żeby móc rozwijać ten cały projekt wyścigowy i patrzeć spokojnie w przyszłość. Myślę, że najbliższe tygodnie przyniosą nam trochę odpowiedzi, a czy wszystkie zobaczymy. Mam nadzieję, że te moje obawy, które Wam właśnie przekazałem, są nieuzasadnione, że to wszystko się bardzo szybko rozwiąże, ale musimy się liczyć z tym, że Williams może mieć przed sobą kolejny trudny sezon, nie tylko na torze, ale również poza nim. Te konta bankowe nie będą zbyt okazałe. Tyle na temat Williamsa. Teraz słówko na temat Micka Schumachera, bo mówiłem Wam, że Mick może związać się z Ferrari. Mick związał się z Ferrari, mieliśmy potwierdzenie. No i Mick pokazał się w trakcie imprezy Race of Champions i Mick pokazał się z bardzo dobrej strony. Chwalą go nie tylko sympatycy Ferrari, chwalą go nie tylko sympatycy jego własnego talentu, ale również chwalą go ci bardziej doświadczeni kierowcy, naprzeciwko których mógł się sprawdzić i Mick wypadł naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ta współpraca z Akademią Ferrari, myślę, że to wszystko wyjdzie mu na zdrowie i Mick, mimo że wiele osób mówi, że znalazł się w tym miejscu, w którym się znalazł tylko dzięki nazwisku, pokaże swój prawdziwy talent. Ja na to liczę. Jeżeli się to jednak nie potwierdzi, jeżeli tego talentu tam nie będzie, też nie będzie mi specjalnie przykro. Mick Schumacher musi pokazać, że jest dobrym kierowcą, że Mick jest dobrym kierowcą i ten drugi człon nazwiska nie ma znaczenia, kiedy pojawia się na to, że oczywiście ono pomogło, ale od tego momentu Mick ma wszystko w swoich rękach. On musi pokazać, że jest talentem z krwi i kości. Jeżeli mówimy o młodych kierowcach, słowo na temat Dana Ticktuma. Mówiłem Wam wielokrotnie o nim, że Red Bull duże nadzieje wiąże z tym młodym zawodnikiem, takim młodym, gniewnym. No i Ticktum, który miał szansę w tej azjatyckiej serii Formuły 3 zebrać dodatkowe punkty brakujące mu do superlicencji. Tam był taki dylemat, czy potwierdzić Albona, czy czekać na Ticktuma. No Red Bull nie chciał czekać i bardzo słusznie, bo Ticktum się całkowicie rozsypał w tej serii po dwóch rundach, po sześciu wyścigach Ticktum w zasadzie stracił szansę na to, żeby zebrać dodatkowe punkty brakujące mu do superlicencji. No co będzie dalej z tym młodym zawodnikiem, zobaczymy. Myślę, że o jego nazwisku, o nim jeszcze usłyszymy wielokrotnie, natomiast w najbliższym sezonie nie będzie on miał prawdopodobnie super licencji. Mówiłem Wam o tym, że 14 lutego Sauber prawdopodobnie pokaże swój nowy samochód. Okazało się, że Sauber pokaże ten samochód dopiero 18 lutego, odsłoni go na torze w Barcelonie, natomiast nic nie ma na temat tego, że Sauber zrezygnował z tego dnia filmowego na torze Fiorano zaplanowanego na 14 lutego, więc czekajmy cierpliwie. Być może 14 lutego oprócz samochodu McLarena zobaczymy również jakieś zdjęcia samochodu Saubera, który pojawi się na torze Fiorano i wykona tam właśnie ten dzień filmowy, ten pierwszy przejazd, w którym inżynierowie sprawdzą wszystkie parametry samochodu, czy ten samochód, po prostu ta nowa konstrukcja pracuje właściwie. Jeżeli mowa o McLarenie, to tutaj Carlos Sainz Arreserian przekazał bardzo ciekawe informacje, że McLaren nad nowym sezonem, nad nowym samochodem pracuje według całkiem nowej filozofii. Mam nadzieję, że rzeczywiście tam od strony technicznej w McLarenie również dużo się zmieniło, bo tak jak Wam mówiłem wielokrotnie, PR-em nie da się wiele zdziałać ani w fabryce, <laughs> ani na torze. Nad tą nową filozofią, czy autorami tej nowej filozofii mają być Pat Fry, Andrea Stella i Peter Prodromou. Ta trójka ma pracować nad tym, żeby ten samochód był zdecydowanie lepszy niż w poprzednim sezonie. Mowa jest o nieco zmienionej kolorystyce, nadal zostajemy gdzieś w kręgu tych kolorów, z którymi McLaren jeździł w poprzednim sezonie, ale McLaren ma taką myśl w głowie, żeby stworzyć taki unikatowy pakiet, jednorodny pakiet dla wszystkich swoich operacji wyścigowych, żeby to był pakiet, który będzie wyróżniał McLarena na torach na całym świecie w różnych seriach wyścigowych. No zobaczymy, czy uda się stworzyć coś ciekawego, coś interesującego, coś przykuwającego uwagę i będącego takim elementem, który od razu będzie identyfikował McLarena. Z ciekawostek, nowy samochód McLarena jest właśnie malowany, jest właśnie w trakcie tych prac związanych z malowaniem. McLaren w takim ciekawym artykule napisał również co nieco na temat logistyki i wyobraźcie sobie, że ten ładunek, który właśnie gdzieś jedzie do Australii, płynie do Australii, ma aż 50 ton. To jest tak duży pakiet, tak okazały pakiet. Pojawia się niedługo w Australii, a co do toru w Australii, właśnie dzisiaj pojawiły się pierwsze zdjęcia, pierwsze filmy pokazujące, że Rozpoczęła się budowa toru, więc to są bardzo, bardzo dobre dla nas informacje. Już niewiele zostało i zaczynamy kolejny sezon. A dzisiejsze wydanie magazynu kończę informacją, że telewizja Sky zdecydowała się pokazać te pierwsze przedsezonowe testy w zasadzie na żywo. Codziennie otrzymamy 5 godzin, to jest w sumie 20 godzin relacji. To jest dobra informacja, choć nie napalajcie się specjalnie. Testy nie są super interesujące. Bardziej od tych obrazków na żywo interesują pewnie te cyfry, te liczby, ilość godzin przejechanej na torze, jakieś analizy wykonane na podstawie tego wszystkiego. I myślę, że ja będę w stanie Wam takie analizy przygotować. Oczywiście zachęcam Was do śledzenia testów za pośrednictwem telewizji Sky, jeżeli macie do niej dostęp, ale informacje na temat tego, co się tam dzieje, możecie szukać również u mnie. Na tym kończę dzisiejsze wydanie magazynu Echa Padoku. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce.